Serce me do Ciebie wznoszę, Panie, szukam Cię. Serce me do Ciebie wznoszę, Panie, szukam Cię. Usłysz, Panie, głos wołania i ulituj się. Serce me do Ciebie wznoszę, Panie, szukam Cię. Serce me do Ciebie wznoszę, Panie, szukam Cię. Nie ukrywaj się przede mną, nie odpychaj mnie. Nie opuszczaj mnie, Wybawco, wstrzymaj srogi gniew. Serce me do Ciebie wznoszę, Panie, szukam Cię.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Siostry i bracia, dzisiaj dokładnie mijają już 2 tygodnie od rozpoczęcia czasu Wielkiego Postu. Witam Was bardzo serdecznie w naszej kaplicy Najświętszego Sakramentu. Dzisiaj stajemy przy Chrystusowym ołtarzu, prosząc Go o Jego błogosławieństwo, tę siłę tak bardzo potrzebną nam w naszym codziennym życiu. Mszę świętą sprawuję w intencji Panu Bogu wiadomej, a Was wszystkich otaczam taką jedną wielką wspólną intencją, prośbą przed tronem Bożym, prosząc przez wstawiennictwo Matki Bożej, nieustającej pomocy i naszych świętych patronów, prosząc w Waszych intencjach, abyśmy mogli godnie uczestniczyć w dzisiejszej Eucharystii, przeprośmy Boga za nasze grzechy.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem.
I
Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, zachowaj w Twoich wiernych gotowość do pełnienia dobrych uczynków. Udziel im doczesnej pomocy i doprowadź do życia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Niegodziwi rzekli: chodźcie, uknujemy zamach na Jeremiasza, bo przecież nie zabraknie kapłanowi pouczenia ani mędrców rady, ani proroków słowa. Chodźcie, uderzymy go językiem, nie zważajmy wcale na jego słowa. Usłysz mnie, Panie, i słuchaj głosu moich przeciwników. Czym złem za dobro się płaci? A oni wykopali dół dla mnie. Wspomnij, jak stawałem przed Tobą, aby się wstawiać za nimi, aby odwrócić od nich Twój gniew. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Wybaw mnie, Panie, w swoim miłosierdziu.